Hej wszystkim, tu MaryKateAn i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unpackingu z różowymi nożyczkami. Dzisiaj do rozpakowania mam coś naprawdę super. Spójrzcie tylko na to. Jest takie wielkie, gigantyczne pudło! I w środku znajduje się, może zobaczycie, Rise of Tomb Raider! Jest to wielkie, gigantyczne pudło z kolekcjonerką najnowszego Tomb Raidera, którego premiera właśnie jest 29 stycznia, czyli dzisiaj. I przyszła do mnie dzisiaj rano, także zabieram się za odpakowywanie. Już naprawdę nie mogę się doczekać, żeby na własne oczy zobaczyć, co jest w środku. Także zapraszam. Ciężkie to skubane pudło. Okej, moi drodzy, perspektywa jest trochę dziwna, ale <laughs> musi być taka, bo nic innego nie obejmie tego wielkiego pudła. Także przechodzę już do odpakowywania. Okej, do dzieła. Różowe nożyczki, na szczęście udało mi się je znaleźć. Znowu nie wiedziałam, gdzie są. No i chyba specjalnie się przede mną chowają. Nie wiem, znudziła im się już ta praca, czy co? W każdym razie otwieram pudło i potem sobie trochę przybliżymy, żeby dokładniej obejrzeć, co jest w środku. Okej. To. Dobra, podnosimy kartonik. Boże, to pudło jest takie wielkie, jak z Wiedźmina. Nie wiem, gdzie to będę trzymać. Tutaj jakaś taka reklamówka z Grand Theft Auto. Taka widokówka, bardziej kartka, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie trochę się tu odbija, ale wygląda tak, jest bardzo taka błyszcząca. I wyciągamy to cudo. Dobra, myślę, że lepiej będzie bokiem, bo nie chcę uszkodzić pudełka, albo po prostu wyjmę je tak. Okej, wychodzi. Come on, come on! Okej. Tutaj mam puste wielkie pudełko, z którego na pewno ucieszą się moje koty. To sobie przesunę. Spójrzcie, czy ten widok nie jest słodki? Mam nadzieję, że jest, bo nie do końca widzę, co wam pokazuję. W każdym razie wielkie czarne pudło z takiego lekko błyszczącego kartonu. To jest akurat jego dół. A tutaj mamy taki znaczek. Pudło jest dosyć spore, trochę mniejsze od tego z Wiedźmina, chyba jest trochę niższe. Tutaj mamy logo Tomb Raidera, PG-18, Crystal Dynamics, Square Enix. Z tej strony taki kolejny Tomb Raiderowy znaczek. Taki opis gry, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć. Wymagania sprzętowe, PG-18, wulgarny język i przemoc.
I z tej strony kolejny Tomb Raiderowy znaczek, taki jakby z koktajlem Mołotowa czy coś. Jeśli słyszycie dziwne dźwięki w tle, to przepraszam, ale koty bawią się tym kartonem. One kochają kartony. U góry natomiast prezentuje się to tak, bardzo ładnie. Mamy Rise of Tomb Raider, Collector's Edition i taki jakby cień czy kształt Lary tutaj z pochodnią, z łukiem, z dwoma czekanami. Wygląda to naprawdę ślicznie. Przetnę to. Okej. Dobra. Co jest w środku? Wow! <laughs> Skrzynia! Ale super to wygląda. Taka jakby zniszczona skrzynia. Teraz muszę ją wyjąć. O, dobra. Udało się chyba bez większych szkód. To wygląda super. Taka skrzynia jakby. O, coś mi tu wystaje. Jakiś taki wypełniacz. Tu mamy napisy takie. Taki super znak, jakby wypalony w tym drewnie, czy coś takiego. Kolejny bok prezentuje się w ten sposób. Tutaj znowu ten znak. Na dole wygląda to w ten sposób. Tam jest taśmą zaklejone, tak dosyć brzydko bym powiedziała, jest zaklejone tą taśmą. Ta taśma trochę psuje tutaj efekt. Niestety. Ale to jest góra pudełka. I zajmiemy się tą górą. Czy to jest tutaj gdzieś zaklejone, czy coś? Tu jest, dobra. Kolejna taka zabezpieczająca naklejka do przecięcia. Powinno być już dobrze. Otwieramy. Wow! To to wystawało! Dobra. Niby w środku jest tutaj takie sianko. <laughs> Ja to tak nazwę. To jest taki bardzo cienki papier pocięty na takie długie paski. Kotom powinno się spodobać. Ale jednak to pudło trochę w środku latało, także z tego wypełnienia nie jestem do końca zadowolona. Okej, no naprawdę super. Nie wiem, gdzie to dam. Mam to na podłogę koło siebie. I tu trochę latały jednak te rzeczy, ale zobaczmy, co jest w środku. Jest taka koperta, fajnie tutaj zaplombowana. O, to jest trochę ostre, trzeba uważać. Jedna koperta. Tutaj odłożę z boku. Druga taka koperta. Tak samo zabezpieczona. Tutaj jest Season Pass, niestety tak na wierzchu niezabezpieczony w ogóle. Wygląda tak, tu jest bardzo ładna grafika z Larą stojącą naprzeciwko niedźwiedzia. Kicia, nie szeleść mi tym teraz, okej? Tutaj płyta z grą Rise of the Tomb Raider.
Zafoliowana jeszcze. Super to wygląda. Następnie... Co to jest? Karteczka. <laughs> Fajna notatka, chociaż ona jest na takiej zwykłej kartce, więc myślę, że fajniejsza by była w ogóle. Płytę mam tutaj. Płytę mam po angielsku, tutaj wszystko, także mam nadzieję, że też będę mogła grać wersję po polsku normalnie, tak jak ostatnio ze Steama mi się pobierze. A jeśli chodzi o tą kartkę, to fajnie by było, jakby była na takim jakimś ciekawszym papierze, a nie na takim białym zwykłym, ale zawsze miły dodatek. Tu jest jakieś pudełeczko. Zobaczymy później, co jest w środku. Gumka recepturka. Nie wiem, czego ona się miała trzymać, ale się nie trzyma. I tu podejrzewam, że chyba jest gdzieś figurka. Też w takim sporym pudełku, zaraz się tym zajmiemy. W środku skrzynia wygląda tak, także też super, że również w środku ma te drewniane grafiki. Można ją sobie do czegoś wykorzystać. Myślę, że będzie wyglądała bardzo ładnie. Z bardzo mocnego, grubego kartonu, także można coś w niej tam przechowywać. Ok, już Wam pokazuję, jak to po kolei wygląda. Najpierw może zaczniemy od tego, co najważniejsze, czyli od gry. Jest zapakowana w takie zwykłe tutaj, <laughs> zwykłego DVD boxa. Z tyłu mamy kilka grafik z gry, z Larą, które wyglądają bardzo ładnie, zwłaszcza ta, jak ona tutaj stoi w górach, jest taka mega klimatyczna. I co? Otwieramy DVD boxa. Zobaczymy, czy w środku znajdziemy coś ciekawego oprócz płyty. Folia została zdjęta. Uwielbiam, jak takie nowe są pudełka i ta folia jest taka gładka, ślicznie to wygląda. Otwieramy. Oczywiście kod na samym wierzchu mi tu wyskoczył. Tu w środku, na dole w tym prostokącie, widzicie kawałek, jest nadrukowany kod, także Wam nie pokażę. W środku nie ma nic ciekawego, wygląda środek dosyć brzydko. W sensie nie ma tu żadnych ładnych grafik czy coś, tylko właśnie jakieś tam limitowana gwarancja, bla bla bla, pomoc techniczna, coś w tym guście. Jednak mamy dwie płyty, które spróbuję Wam pokazać. Jedna płyta wygląda tak, to jest płyta numer 1, natomiast płyta numer 2 wygląda tak samo, z tym, że pisze na niej disk 2. Także mamy takie dwie płyty, nie wiem, co jest na której jeszcze, ale myślę, że tego się w przyszłości na pewno dowiem. W środku była również taka karteczka, gdzie mamy kartę rejestracji produktu, tutaj oczywiście jest kod, a w środku Reklamę Hitmana, Just Cause 3 i tutaj w sumie nic. Także tak prezentuje się zawartość DVD boxa. Odłożę go tutaj na bok. Mamy również tę kartkę od twórców, którą mogę Wam teraz pokazać z bliska. Szkoda, że jest taka trochę większa i nie można jej schować do DVD boxa, bo naprawdę to nie wiem, gdzie ją potem włożę. W każdym razie co najpierw? Mamy kopertę numer 1, która jest trochę większa. Kopertę numer 2, tą trochę mniejszą. I gumkę recepturkę może sobie darujemy. <laughs> I takie pudełeczko. I teraz nie wiem, od czego zacząć. Może pudełko później, zacznę od cieńszej koperty. Figurkę odpakujemy sobie na koniec, bo oczywiście tutaj w skład wchodzi też figurka. Ale fajnie, można sobie tak potem zakręcić. Fajnie to jest zrobione, fajne zamknięcie. Mamy Steelboxa. Steelbox prezentuje się w ten sposób. Na pewno różni się znacząco od poprzedniego Steelboxa. Tutaj mamy takie wypukłe wzory na nim, jest szary, trochę jak taka popękany beton czy coś. W środku mamy Rise of the Tomb Raider i no, taką plastikową wkładkę, gdzie możemy sobie przełożyć płyty. No, całkiem ciekawie się prezentuje, aczkolwiek na pewno nie jest to najładniejszy steelbox, jaki widziałam. Chyba bardziej preferuję właśnie steelboxy w trochę innym stylu, ale no, wygląda całkiem, całkiem ciekawie. Także to była tajemnicza zawartość koperty numer 1. Teraz przechodzimy do koperty numer 2. Okej. Co w kopercie numer 2? <gasps> Ten dziennik, ale super! Dobra, już tam nic więcej nie ma. Ale ten dziennik jest mega! Wow, ale to fajnie wygląda, spójrzcie. Jest obwiązany takim rzemykiem. Z tyłu mamy Tomb Raider, Square Enix. I to niby taką skórę ma imitować, ale to jest takie sztuczne w dotyku. Tutaj mamy Sister of Artemis. Sisters of Artemis. Otwieramy. I mamy takie pożółkłe kartki. I on jest pusty. <laughs> Także to jest taki rodzaj... O, tutaj na złoto mamy Made in China, żeby się wyróżniało. Gdybym ja chciała to napisać, to raczej bym to napisała, jakoś bym bardziej to ukryła niż na złoto, ale spoko. Trochę psuje klimat ten skórzasto. No i mamy taki pusty notatnik. Także szczerze ja liczyłam, że raczej w tym notatniku coś będzie.
Nie wczytywałam się aż tak super, co dokładnie zawiera ta edycja. Widziałam tylko tak mniej więcej na zdjęciu. I myślałam, że ten notatnik będzie bardziej jakimś takim rodzajem artbooka czy coś, bo artbooka tutaj nie ma. Także nie wiem. Jest pusty. Liczyłam, że tu będą jakieś grafiki może czy coś, albo jakieś takie symulowane notatki Lary. On ma takie pożółkłe kartki w takim fajnym klimacie. Niemniej raczej ja chyba go nie zapiszę, bo zawsze żal mi takich rzeczy, więc dla mnie o wiele fajniejszą funkcję pełniłby, gdyby jednak coś w nim było. Nie wiem, myślę, że większość osób by wolała właśnie jakiegoś artbooka czy coś w tym stylu. Także no taki raczej wygląda fajnie, tak z zewnątrz i w ogóle taki w takim klimatycznym stylu on jest zrobiony, ale jakąś taką funkcję kolekcjonerską to wydaje mi się, że pełni raczej słabą, no nie wiem. Nie wiem, jak wy uważacie. Możecie się podzielić swoimi opiniami. No i trochę krzywo ta okładka tutaj się na nim zamyka, ale ogólnie nie wiem. Liczyłam na coś ciekawszego z tym notatnikiem. Także taki zwykły notes w niezwykłej oprawie. I tyle. Dobra. Przechodzimy do pudełeczka, które mi się tu osypało czegoś z tego notesu, nie wiem co to. Przechodzimy do białego pudełeczka i tutaj mamy taki woreczek mały, brązowy. A w woreczku mamy medalion Lary, który jest z taniego plastiku. Przynajmniej tak wygląda. Też liczyłam, że on będzie ciekawszy, powiem wam, bo ta edycja nie była tania. Ona kosztowała... Już wam powiem, ile kosztowała. Kolekcjonerki często są drogie, ale w tej ta jest <laughs> bardzo droga moim zdaniem. 558 zł. Zaokrąglimy, że 560. I liczyłam, że ten medalion będzie jakiś, nie wiem, czy jakiś bardziej metalowy. Tutaj nawet widać takie jakieś... Ja jestem strasznym freakiem, jeśli chodzi o jakość, wiecie? I ja jak płacę za coś dużo pieniędzy, to liczę, że to będzie po prostu takiej jakości, że ja kiedy wezmę to do ręki, to powiem wow, ale super. Może jest trochę za drogie, bo wiadomo, jedziemy jakoś tam na marce czy coś takiego, ale no jest bardzo fajnie zrobione, także jestem zadowolona. A to, no nie wiem, na przykład medalion będę tutaj porównywała trochę do tego Wiedźmina, wiadomo, to nie jest to samo, ale tamta kolekcjonerka była <laughs> droga, chociaż i tak była tańsza od niej, ale byłam z niej bardzo zadowolona mimo wszystko. A ten medalion jest taki, no słaby.
Tak, nie wiem. Tu widać ten taki jakby... Widzicie? Taki plastikowy kształt. Myślałam, że on będzie albo właśnie jakiś taki bardziej z jakiegoś kamienia zrobiony. Tak, wiem. No, ale cóż, marzenia można mieć. Albo nie wiem, z metalu, z drewna, ale nie z takiego chamskiego plastiku zielonego. Nie wiem. I jest do niego jakiś... To nie jest rzemyk, to jest sznurówka. Nawet nie wiem, jak to powinno być przewleczone przez to. Czy jakoś tak, czy coś. Ale to jest... Właśnie to nie jest rzemyk, tylko to jest sznurówka, nawet z takimi sznurówkowymi brzegami. Także... Nie wiem. Na przykład medalion z Wiedźmina moim zdaniem jest zaczepisty. Ma tam kilka wad, ale generalnie wygląda super. A czy chciałabym to nosić? Nie wiem. Medalion z Wiedźmina nosiłam kilka razy z przyjemnością, a to tak... No ma ten kształt, no wiadomo, ale sama jakość wykonania nie powala. Schowany fajnie w woreczku, jakby był nie wiadomo jak super, a tu mamy kawałek zielonego plastiku tak naprawdę. Także... No ja nie jestem do końca zadowolona z tego. Jeśli chodzi jeszcze o ten nieszczęsny medalion, to chciałam tylko dodać, że właśnie nie sądzę, żeby medalion, który nosi Lara Croft, był zrobiony z plastiku. Ten, który ona nosi na szyi w grze. I no dlatego też jak czytam, że ma być replika jakiegoś tam medalionu czy coś, to spodziewam się, że on będzie jak najwierniejszym odwzorowaniem tego, który jest w grze. No, więc nie sądzę, żeby Lara w grze miała na sobie takie coś. Także dlatego mi się po prostu to nie podoba. No i tyle. Musiałam trochę podwyższyć kamerę, bo teraz przejdziemy do figurki. Pudełko jest lekkie dosyć. Figurka na pewno nie jest aż taka duża. Mam nadzieję, że będzie w całości. Ok, mamy duży kawałek styropianu jako wypełniacz. Wyjmiemy to i otwieram. Trochę się boję, powiem wam. W którą stronę cię otwierać? Zrobimy tak. Ok, figurka jest spora. Na pierwszy rzut oka wygląda całkiem ładnie. Chociaż powiem wam, że śmierdzi plastikiem niemiłosiernie. <laughs> Może jej to przejdzie. Okej. Te skały są puste w środku. Ale to nie szkodzi.
Figurka jest taka jakby... Czekajcie. Już się jej przyjrzymy. Ja wiem, że wszyscy są bardzo ciekawi figurek. Wygląda tak. Lara ma moim zdaniem taką trochę nielarowatą twarz. Nie wiem, co o tym sądzicie. Tutaj ma coś przeźroczystego w łapce. Nie wiem do końca, co to jest. Na łuku jest taka żyłka, ale on jest przytwierdzony na stałe. Nikt go tutaj nie zdejmie. Lara ma na sobie kurtkę, ale nie wiem, nie podoba mi się coś w jej twarzy. Nie do końca z Larą mi się kojarzy. Może jak więcej pogram, <laughs> to zobaczymy, jak to się ma do gry. Włosy wyglądają całkiem fajnie. Figurka jest... No te elementy są takie jakby z gumy właśnie. Te takie cieńsze, ten czekan czy coś, czy drugi czekan. Mamy tutaj pistolet w kaburze, z tyłu ona ma jakiś nóż czy inne rzeczy, strzały. Ten łuk jest dosyć spory. Tutaj ma takie buty, <laughs> a to, na czym stoi, wydaje taki dźwięk, bo jest pustym plastikiem. No nie wiem. Figurka jest w całości, <laughs> także to jest niewątpliwy plus. Jest ona właśnie, powiedziałabym, raczej taka gumowata niż plastikowa czy coś. Jest taka, no, elastyczna trochę. Poza tym dołem. Prezentuje się w całości ona tak. Jeszcze zaraz Wam pokażę ją na stojąco bardziej. Dobra, może tak ją sobie lepiej zobaczycie. Mam wrażenie, że jej twarz lepiej wygląda w kamerze niż na żywo, ale nie wiem, coś mi w tej twarzy nie pasuje do Lary. Nie wiem, jakie macie odczucia. No tutaj ręka tak trochę widać, że jest doklejona. Ale no nie wiem, ma też takie fajne detale trochę. Te włosy na przykład moim zdaniem są całkiem fajnie zrobione, tak z takim powiewem wiatru. Tutaj jakiś paproszek jest. Tutaj te pióra na końcu strzał też dosyć ładnie wyglądają. Mamy czekan. Ogólnie jest ładnie pomalowana. Ten pasek też fajnie wygląda. Tutaj możecie jej buty na przykład zobaczyć. I tą plastikową skałę na dole. Jakoś nie podoba mi się... Nie wiem, nie podoba mi się ten plastik, z którego to jest zrobione. W każdym razie sobie ją trochę obrócimy.
No ma tutaj takie różne jakby bandaże przywiązane. Macie zbliżenie na ten pistolet, który ona tu ma. Ma takie różne detale przy pasku. Ten łuk też możecie zobaczyć z tej strony. Albo włosy. Ma takie jakby taki wzór, jakby śnieg właśnie padał. Ta jedna ręka jest uniesiona, tu jest jakaś lina też dosyć fajnie odwzorowana. Spodnie też są całkiem ładne, mają takie detale, właśnie jakby jakieś takie kieszenie czy szwy. Buty też są dosyć ładnie zrobione. Także sama figurka jest dosyć fajnie wykonana, wam powiem. Ten dół mi się trochę właśnie nie podoba. Chociaż jak się go nie dotyka, no to wygląda fajnie. Taka właśnie... Spróbuję wam pokazać w całości. Muszę się trochę oddalić, bo figurka jest spora. Z daleka wygląda ładnie, jak się tego nie dotyka. Jednak coś w tym mi się nie podoba. No więc sama figurka jest fajnej jakości. Myślę, jest ładnie właśnie pomalowana. Mamy takie fajne detale, czy na skórze, czy na ubraniach właśnie, także ogólnie jestem z niej zadowolona. Tu trochę widać jakby ten medalion nawet, tylko nie wiem, coś nie do końca mi się jej twarz podoba, wam powiem. Nie wiem, to zależy chyba od gustu. Właśnie dużo fajnych detali ma takie jakby faktury, czy przy tym łuku, czy coś. Także ogólnie z figurki jestem zadowolona, wam powiem. Chyba figurka jest tutaj najfajniejszą rzeczą w tej kolekcjonerce. Myślę, że ładnie będzie właśnie na półce się prezentowała. No. Dobra, także reasumując, moi drodzy, tak podsumowując, co dostajemy w tej kolekcjonerce. Dostajemy oczywiście grę <laughs> Rise of the Tomb Raider. Pewnie trochę nie widać. <laughs> Niestety światło odbija mi się strasznie w wkurzający sposób. I za cholerę nie mogę wam pokazać. W każdym razie dostajemy grę Rise of the Tomb Raider. Dostajemy notes w takim stylu starszym, że tak powiem, w takim trochę klimatycznym stylu, jednak nie zmienia to faktu, że jest to po prostu pusty notes i nic więcej. Także dostajemy taki notes w takim woreczku. Dostajemy plastikowy, nie wyglądający zbyt fajnie moim zdaniem, medalion na brązowej sznurówce. Dostajemy również szarego steelboxa. W środku wygląda on tak. Iskierki nie dostajemy. <laughs> Dostajemy steelboxa w kolorze szarym. Dostajemy taką karteczkę z notatką oraz dostajemy sporych rozmiarów figurkę Lary Croft. No i to wszystko. Wszystko jest ładnie dosyć zapakowane. Wszystko jest tak fajnie klimatycznie zapakowane w takie pudło w kształcie skrzyni. W środku też wygląda bardzo fajnie, bo tam dalej mamy tą fakturę w skrzyni. Mamy też takie koperty, które bardzo fajnie się otwiera. Nadają one taki fajny klimat całej tej kolekcjonerce. Dosyć zwykłe białe pudełko, w które był zapakowany medalion. No i tak to się prezentuje. Tak to się prezentuje. Także ja nie wiem, powiem Wam, że na pewno nie jest to najlepsza kolekcjonerka, z jaką kupiłam, zwłaszcza za tę cenę, ale z figurki jestem najbardziej chyba zadowolona. Brakuje mi tu jakiegoś artbooka, bo na to zawsze najbardziej liczę w takich kolekcjonerkach, to jest moja najulubieńsza rzecz. Później właśnie są nią figurki, które również bardzo lubię kolekcjonować, także z figurki jestem tu zadowolona. Medalion myślałam, że będzie dosyć fajną sprawą, jednak jak mówię, no ja się na nim zawiodłam, na tym notatniku Lary w sumie też. Także na Steelbook też taki wybitny moim zdaniem nie jest, także na takie cztery, powiedziałabym, najważniejsze rzeczy. <laughs> Isia, Isia, ty psujesz moją tutaj mowę końcową. Na cztery takie ciekawe rzeczy, które mieliśmy tutaj dostać. Dwie mi się nie do końca podobają, trzecia jest taka ok, a z jednej jestem zadowolona, także nie wiem, piszcie swoje wrażenia, głównie ze względu na to, że jestem dużą fanką serii. Bardzo właśnie chciałam mieć tą kolekcjonerkę, bo <laughs> bardzo lubię ogólnie wersje kolekcjonerskie gier. Myślę, że dla osób, które są właśnie takimi graczami bardziej, nie wiem, hardkorowymi, które interesują się bardzo grami, takie kolekcjonerki są zawsze ciekawym i smacznym kąskiem i rozchodzą się bardzo szybko, także też trzeba się spieszyć z tym, żeby zdążyć ją kupić, zanim zostanie wykupiona, bo wszyscy bardzo szybko wykupują właśnie takie rzeczy. Także myślę, że sporo osób chyba też liczyło na trochę Na coś więcej. Niemniej figurka mi się tu chyba najbardziej podoba. Jak mówię, mnie najbardziej brakuje jakiegoś artbooka, czy właśnie jakiejś płyty ze ścieżką dźwiękową. To też są rzeczy, które lubię. No nic. No nic. <laughs> To było wszystko w tym filmie. Dajcie znać, podzielcie się swoją opinią na temat tej kolekcjonerki. Dajcie znać, czy Wam się udało ją dostać, czy w ogóle chcieliście ją dostać. Jeśli ją macie lub będziecie mieli na żywo w swoich łapkach, to dajcie znać, jakie jest Wasze takie odczucie po prostu na żywo a propos tych rzeczy, bo myślę, że jak się trzyma coś w rękach, to też są trochę inne odczucia niż jak się ogląda na filmie. Wiem, że ten unpacking jest <laughs> trochę przydługawy, ten unboxing, ale chciałam po prostu powiedzieć wszystko, co myślę. Także no nic, podzielcie się swoimi opiniami koniecznie. First Looka z Rise of Tomb Raider spróbuję nagrać, jeśli dam radę, jeśli mój komputer da radę. <laughs> I ode mnie to by było wszystko. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!